Hello Poles, moi drodzy, czas szybko leci, także po krótkiej przerwie, tak zwany pre-season, okres przygotowawczy, zakończyliśmy pierwszy oficjalny sezon, dzisiaj rozpoczynamy drugi oficjalny sezon językowy z perspektywy piłki nożnej. Słuchajcie, to, co się nie zmienia, to jedna rzecz. Dystans. Dystans i jeszcze raz dystans. Nauka musi być spontaniczna, nauka musi być sexy, nauka musi być do przodu. I druga rzecz, zanim pójdziemy w ten już nowy, nowy sezon językowy, chciałbym, żebyście przywitali się z Szarkusiem. Eee, Szarkuś to jest, jak wiecie, w pierwszym sezonie hitem było powiedzenie Sharks never stop swimming. Rekiny nigdy nie przestają pływać. Wiecie, o co tu chodzi. Tu nie chodzi o takie prawdziwe rekiny, chociaż też chodzi o prawdziwe rekiny, ale chodzi o to, że rozwojowcy to takie rekiny, które zawsze idą do przodu. Czasem wolniej, czasem szybciej, zawsze step by step, ale zawsze sobie płyniemy do przodu i dlatego też właśnie Szarkuś będzie oficjalną maskotką Step by Step Kornel Paszkiewicz. Szarkuś będzie ze mną przez cały sezon. Zobaczymy, jak się sprawdzi. Na pewno dużo się nauczy, ale skoro mój pies się nauczył, to i Szarkuś się może nauczyć. Moi drodzy, pod tym filmikiem macie link do podsumowania całego pierwszego sezonu. W skrócie, nagrałem dla Was dziewięćset wyrażeń w kontekście. Totalna petarda. A zatem ci z Was, którzy kontynuują, lub ci z Was, którzy dołączają teraz, możecie sobie zacząć od tego odcinka, iść do przodu, będzie spontanicznie, a możecie też sobie odświeżać od tyłu, czyli pierwszy sezon i na przykład drugi. It's up to you, wszystko zależy od Was. To, co się nie zmieni, to to, że będzie dynamicznie, do przodu, będzie sexy, bo nauka musi być zawsze, słuchajcie, kreatywna, to musi być ciekawe. Dlatego też postanowiłem, że w tym sezonie nie zamykam się tylko na Match of the Day program, z którego nagrywałem dla Was, słuchałem, wypisywałem i dziewięćset wyrażeń nam wyszło. W tym sezonie jadę spontanicznie, z kolejki na kolejkę, z tygodnia na tydzień Premier League, bo oczywiście ja żyję rytmem Premier League, no i polskiej piłki również, ale przede wszystkim Premier League. Będę dla Was nagrywał dziesięć wyrażeń tygodniowo. dziesięć wyrażeń tygodniowo. To, co się nie zmienia, żeby nie przedłużać, bo wiecie, o co tu już chodzi, idziemy do przodu. Jest wyrażonko, tak jak teraz, po polsku najpierw, później po angielsku przykład. No i słuchajcie, jedziemy. Naturalnie on gra z intensywnością i rozciąga defensywę przeciwnika. Słuchajcie, he naturally plays with an intensity and stretches the backline. Dla panów trenerów, dla zawodników, dla ludzi świata piłki wyrażonko stretch the backline. Stretch the backline. For example, he's capable of stretching the backline. Chodzi o to, że on potrafi tak jakby rozszerzyć, rozciągnąć defensywę przeciwnika. Wiadomo, o co chodzi, żeby zrobić wolne przestrzenie, wbiec i strzelić bramkę na przykład. On rozszerza, he stretches the backline and someone runs into the channel. I ktoś wbiega w tę wolną przestrzeń, w tak zwany kanał i wtedy strzela bramkę. No, bardziej specjalistyczne, ale właśnie o to chodzi. Pierwsze wyrażonko, stretch the backline. I słuchajcie, będę z różnych źródeł korzystał. Na przykład dzisiaj korzystam ze źródła Fantasy Scout C O U K. Słuchajcie, to jest stronka, jak wiecie, jest taka sławna gra Fantasy, tam się zawodników wybiera, punkty się zbiera. Jest strona nieprawdopodobnie interesująca z perspektywy językowej. To jest tak troszkę jak z grami, na przykład wielu zawodników czy ludzi świata piłki grają na przykład w Football Managera czy w FIFA. Ja zawsze mówię do moich podopiecznych, grajcie w to, ale po angielsku, bo tam naprawdę, w szczególności w Football Managerze, jest naprawdę bardzo dużo fajnych wyrażonek z perspektywy językowej. A tymczasem dzisiaj jedziemy sobie z tej pierwszej kolejki, bo to, to wyrażonko było z meczu Watford Aston Villa three two, the newcomers. Patrzcie, Beniaminek, the newcomers e, beat Aston Villa three two. Aston Villa had a very good season last season, but now e, Watford beat them on the opening e, match day. Ok, let's go. Two. Słuchajcie, jego gol przypieczętował zwycięstwo w jednostronnym pojedynku z meczu Chelsea Crystal Palace trzy zero. Przypieczętować zwycięstwo. Seal the win. Słuchajcie, seal to jest foka. Tak, teraz wróciłem z taki troszkę jestem w formie takiej wakacyjnej, wróciłem właśnie z nadmorskiego morza, ale zimno tam jest, masakra, nieważne. I tam była foka, seal. A tu mamy seal the win. Jest seal, sorry, seal the win, seal the win znaczy przypieczętować zwycięstwo. So his goal sealed the win in a one-sided encounter. One-sided encounter. No, jednostronny pojedynek. Pamiętajcie, że pod tym filmikiem jest link do tych wszystkich wyrażonek i zdań, z których, e, które dla Was przygotowałem, więc słuchacie mnie, ale później można sobie wejść na stronkę, w link, wydrukować i się pięknie rozwijać step by step. Number three, idiom. Oficjalnie zgłaszać swoją chęć uczestnictwa lub zgłosić swój akces do czegoś. Jest taki idiom throw somebody's hat into the ring. Na przykład he threw his hat into the ring for this position. Czyli zgłosił swój akces do tej pozycji, na przykład, żeby grać na jakiejś pozycji. Throw somebody's hat into the ring. Bardzo fajny idiomik, natomiast trudny idiomik. Pamiętajcie, mówiłem w pierwszym sezonie, też będę powtarzał, pamiętajcie, nauka to jest coś, co idziemy do przodu, ale również odświeżamy. Ja zawsze porównuję naukę języka angielskiego do pięści. To jest pięść i to jest całość, którą się musimy nauczyć. I teraz tak, dochodzimy do pewnego momentu, a później tylko to utrwalamy. Później tylko to tak jakby mm, konsolidujemy, tak? Czyli wzmacniamy, w tym przypadku przyspieszamy, żeby być bardziej e, fluent, to się mówi, czyli takim szybszym, e, bardziej biegłym w mowie i w języku angielskim. Musieliśmy rzucić kilku kluczowych zawodników na głęboką wodę. Słuchajcie, we had to throw some key players into the cold water. Throw some key players into the cold water. Throw somebody's, somebody into the cold water. Z meczu Norwich-Liverpool nil three i tam było dosłownie powiedziane, takie zdanko mam zapisane na moim komputerku. We had to throw some key players into the cold water because we needed them. Na przykład zawodnicy, którzy byli lekko kontuzjowani, ale musieli w tym meczu zagrać. Five. On zagrał nie na swojej pozycji. He played out of position. Słuchajcie, play out of position, play out of position znaczy, że ktoś jest na przykład prawym obrońcą, a gra na prawej pomocy. So he played out of position to jest z meczu Brentford Arsenal dwa zero. Out of position Mbeumo more of a threat than Toney. Jak wiemy, derby Londynu, Brentford wszedł dwa zero, pozamiatali Arsenal, no i to jest Anglia. Watford, zwycięstwo na dzień dobry yy, i teraz Brentford, zwycięstwo na, na dzień dobry. Wyrażonko play out of position, tylko Norwich jako beniaminek przegrał z Liverpoolem trzy zero, ale myślę, że Liverpool w tym sezonie, po słabym sezonie będzie bardzo mocny. Młoty były piorunujące, oszałamiające, piekielnie mocne w ataku, atakując. The Hammers were in devastating form going forward. To be in devastating form. W pierwszej kolejce Bruno Fernandes trzy czy cztery gole, tak? Salah dwie bramki, asysta. Możemy powiedzieć they were in devastating form. West Ham pokonał Newcastle cztery dwa. Możemy powiedzieć The Hammers, młoty, przydomek ee, West Ham. The Hammers were in devastating form. Albo patrzycie na Kornela, początek sezonu, pełen energii do nauki, do dzielenia się wiedzą zupełnie darmowo na moim kanale YouTube'owym. Subskrybujcie, pamiętajcie. I mówimy he's in devastating form, teaching English, coaching English, showing how to learn English in a nice and positive way. Let's go! Miał dzisiaj wiele pojedynków jeden na jeden. Słuchajcie, he faced many one v ones today. Takie wyrażonko face. No face to jest twarz, tak? Ale he faced many one v ones today. Też się mówi one versus one, one on one, one v one, ale one v ones i jeszcze face. Czyli jeżeli znacie wyrażonko dość powszechne dla świata piłkarskiego one on one, one versus one, one v one, jest? To dorzućcie sobie kolokację face. He faced many, a lot of one v ones, czyli on dzisiaj miał wiele takich pojedynków jeden na jeden. Jak to zwykle z kimś? Bardzo fajny idiomik. Nawiązując do kogoś, no jak to zwykle z kimś, na przykład, że ktoś się spóźnia, tak? Jak zawsze on się spóźnia. Fajne wyrażonko true to form albo true to type. A ja dla Was przygotowałem, jak to zwykle on zrobił różnicę. True to form, he made the difference. Ze świata codziennego, pamiętajcie, we wtorki planuję na, dla Was wrzucać w tym sezonie język angielski codzienny, Everyday English. W piątki, w soboty, generalnie na piłkarski weekend, Football English. True to form, true to form. Na przykład z codziennego angielskiego mogłoby to być true to form, e, she's, she's always late. Czyli jak to zwykle z nią, ona zawsze się spóźnia. Number nine. Wyrażonko take a back seat. Słuchajcie, take a back seat to można tłumaczyć jako usunąć się w cień, albo odegrać drugorzędną rolę, albo usiąść na ławce. Całe zdanko Wam przeczytam. The Nigeria international and summer recruit Patson Daka took a backseat as Brendan Rodgers went with a four two three one against Wolves. Dwa wyrażonka, czyli reprezentant Nigerii, chodziło o Iheanacho, i sprawdzony Patson Daka odegrali drugorzędne role, byli rezerwowymi, ponieważ Brendan Rodgers zdecydował się na zagranie systemem cztery dwa trzy jeden. Nie wiadomo, tam Vardy zagrał jako jedyny napastnik. Vardy scored the goal, by the way. Słuchajcie, dwa wyrażonka. Take a backseat, take a backseat, odegrać drugorzędną rolę albo usunąć się w cień. I jeszcze mamy go with a four two three one. Czyli patrzcie, że trener zdecydował się na takie, a nie takie ustawienie. Czyli panowie trenerzy, jak mówimy, zagram e, cztery trzy trzy, a przepraszam, jeden cztery trzy trzy, bo moi koledzy bramkarze się zdenerwują. Możemy powiedzieć I will go with a one four three three. Oczywiście, co można powiedzieć I will play one four three three, ale można powiedzieć I will go with a one four three three. Tak właśnie o to mi chodzi, że w ten sposób się rozwijamy językowo. Mamy różne opcje, ponieważ, jak wiecie, sharks never stop swimming, rekiny nigdy nie, nie przestają się poruszać i jak spotkacie prawdziwego rekina, językowego rekina, to on ma różne opcje. Nie wiecie, którą powie, nie wiecie, którą wykorzysta i fajnie jest być gotowym. Po to właśnie, to jest moja filozofia. Jak znasz trzy wyrażonka, naucz się czwartego. Znasz dziesięć, naucz się jedenastego. Ale zawsze continuous and never ending improvement, czyli stały i nigdy nie kończący się rozwój. Moi drodzy, ostatnie wyrażonko, decydować się na coś, wybierać coś, optować. Większość z Was pewnie pomyśli decide, choose, wyrażonko opt to do something, opt to do something. I takie zdanko, e, Ralph Hasenhüttl zdecydował się wystawić od początku tego młodzieżowca zamiast Kyle'a Walkera Petersa na prawej obronie. Ralph Hasenhüttl, ale się nauczyłem dobrze to nazwisko niemieckie, okay, opted to start the teenager over Kyle Walker-Peters at right back. Znowu, wrzucamy sobie wyra- wyrażonko opt to do something. Do tego mamy jeszcze teenager jako młodzieżowiec, młody zawodnik, dziewiętnasto-osiemnastolatek na przykład. I jeszcze at right back, at right back, przed pozycjami, at left back, at right back, at center back. O to właśnie chodzi. Moi drodzy, podsumowując, bo chciałbym, żeby w tym sezonie te filmiki nie były za długie, nie wiem, dziesięć do piętnastu minut, dziesięć wyrażonek, dzisiaj troszkę pewnie dłużej, bo pierwszy odcinek. Pamiętajcie, jedziemy do przodu. Pod tym filmikiem standardowo jest link do tego, o czym mówię dzisiaj, o czym, o czym mówiłem dzisiaj. Jest również link do zeszłego sezonu. Dzisiaj nagrałem dla Was z pierwszej kolejki Premier League, yy, używając wyrażonek ze stronki, tu mam zapisane Fantasy Football Scout C O U K. I think it's worth reading such websites. I think it's worth playing FIFA and Football Manager because you can learn lots of phrases there. Słuchajcie, w jakichś grach komputerowych albo stronach poświęconych piłce nożnej jest potężna językowa wiedza, tylko trzeba wiedzieć, jak z niej korzystać. I to właśnie w tym roku, w tym sezonie dwa tysiące dwudziestym pierwszym dwa tysiące dwudziestym drugim, w drugim oficjalnym yy, sezonie językowym, tak będziemy się bawić. Czyli teraz sobie zaglądacie, oczywiście subskrybujecie, dajecie lajka, zaglądacie na yy, notatkę na moją stronę internetową w w w kropka kornel paszkiewicz kropka p l i tak się właśnie rozwijamy. Bądźcie systematyczni i zobaczycie, jak się będziecie rozwijać. Tymczasem, yy, o, co? O, Szarkuś już zaczyna tutaj robić różnego rodzaju problemy. Także Szarkuś, Kornel, rozwój językowy, zawsze na luzie, zawsze do przodu. Także bawimy się, rozwijamy się, trzymajcie się, jesteśmy w kontakcie. Let's keep in touch. See you guys. Bye bye.